Cześć, witajcie w kolejnym przeglądzie modyfikacji. Dzisiaj zainspirowany tymże komentarzem przedstawię Wam Shit Mode. Nazywane także Poop Mode albo po prostu po polsku gównianym modem, czy to kupa modem. Zobaczycie, do czego on służy, co nam dodaje i do czego można wykorzystać na przykład kupę. <laughs> Tak. Zacznijmy od tego, od podstawowych, od podstawowych przedmiotów, które dodaje ta modyfikacja. Mamy po pierwsze papier. Papier robimy z, z trzciny cukrowej. Ona rośnie przy, przy brzegu, przy wodzie. Układamy, układamy ją w taki sposób. Tworzymy papier i z tego papieru tworzymy papier toaletowy. Układając go w taki sposób. Będziemy go potrzebować trochę więcej, więc ja sobie go zaraz jeszcze dorobię. I mamy drugi podstawowy przedmiot, którym jest kibel. Kibel robimy z sześciu sztabek żelaza oraz jednego wiaderka wody. No i wychodzi nam taki kibel. Wiaderko wody, jak widzimy, zachowuje się. I teraz możemy sobie zrobić jakiś ładny kibel. Ja zrobiłem tu coś w tym stylu, nawet z klapką, żeby było higienicznie. No i teraz tak, na początku stawiamy kibel. Tutaj już kibel jest postawiony i jest nawet napełniony, bo jak wiemy, kibel jak jest pusty, przynajmniej w tej modyfikacji nie możemy używać, dlatego go napełniamy wodą. I gdy już jest ten kibel napełniony, to siadamy sobie, czekamy chwileczkę. Tak naprawdę nie musicie czekać, ale <laughs> dla lepszego klimatu czekacie. Bierzecie papier i po prostu podcieracie się, czyli klikacie pod siebie. No i zobaczycie, że papier zamienił się na inny przedmiot, czyli gówno na papierze. I z tego gówna na papierze możemy dużo zrobić. Tutaj podbiegłem jeszcze po trochę papieru, tak żebyście mogli zobaczyć, ile razy możemy użyć go na takim kiblu. Teraz użyłem drugi raz i już trzeci raz nie możemy. Teraz musimy go na przykład napełnić albo użyć po prostu tutaj, tutaj tego kibla stojącego. No i w ten sposób mamy już trzy y, osrane papiery. Ja tutaj jeszcze więcej znalazłem. <laughs> I teraz możemy z nich zrobić różne ciekawe rzeczy. Y, zacznijmy od tego, że świetnie nadają się jako nawóz. Jako nawóz sztuczny. Ja nie wiem, czy coś tutaj znajdę, co mogę... O, na przykład tutaj mamy roślinki. Zniszczmy teraz to. Posadźmy i zobaczmy, jak to działa. Jak widzimy, świetny nawóz, bardzo dobrze się sprawuje. Kolejną funkcją papieru z gównem jest funkcja barwnika.
Jakoś dziwnym trafem nagle pojawiła mi się wełna w ekwipunku, także mógł wam to teraz przedstawić. I teraz gdy połączymy wełnę z papierem posmarowanym gównem, czy z gównem, <laughs> to otrzymamy brązową wełnę, tak jak w przypadku z, z kakałem. I teraz tak. Ym, mamy jeszcze więcej opcji. Możemy na przykład z tego papieru z gównem zrobić blok. Blok gówna. Robimy go w taki sposób. Możemy sobie takich bloków zrobić trochę więcej. No przyjmijmy, że pięć. Blok gówna wygląda trochę jak żwir. Właściwości ziemi, czyli niszczymy go łopatą najszybciej i generalnie no nie wygląda najlepiej, ale, ale jest spoko. I teraz ten blok, blok gówna możemy przepalić w piecu. I teraz magicznym trafem pojawi się w ekwipunku jeszcze drewno. No, tak jak myślałem, nie wiem jak to funkcjonuje, ale po prostu się pojawia. I teraz możemy to gówno przepalić. Yy, przepalamy i otrzymujemy, zgadnijcie co, otrzymujemy sztabkę gówna. Yy, I tą sztabkę gówna możemy użyć do kolejnych bardzo ciekawych rzeczy. Ym, zrobimy to tak, że tutaj pojawi się nagle z dwadzieścia sztabek. Znowu dziwnym trafem zadziałało i mamy dwadzieścia sztabek. I z tych dwudziestu sztabek możemy zrobić na przykład różne narzędzia, wszystkie generalnie. Potrzebujemy do tego jedynie patyków. No i teraz zaczynamy. Ym, możemy zrobić kilof, łopatę. Ym, możemy też zrobić siekierkę, ale także na przykład kosę. Poza tymi, poza tymi narzędziami możemy też zrobić miecz. To nawet bardzo dobry miecz. Nie znam dokładnych, dokładnych wartości siły i szybkości kopania tymi przedmiotami, ale myślę, że są porównywalne do diamentów, bo jak widzimy tutaj są bar- łopata bardzo szybko kopie. To jeszcze użyłem takiego triku, żeby to trochę szybciej się kopało, po prostu stanąłem trochę dalej. Ale wszystkie przedmioty właśnie tak szybko kopią. A jak, jeżeli znajdziemy jakiś, jakiegoś potworka tutaj... Hmm... O Boże, co tutaj się dzieje? Jakieś spotkanie w jakimś jeziorku z trzema facetami? Kurde. No ale na nich przetestujemy. Jak widzimy, wieśniak, yy, mieszkaniec wsi umiera już po dwóch uderzeniach, więc yy, no bardzo dobry ten miecz jest. No a ty się tam utop. Yy, I teraz tak, yy, oprócz narzędzi i, i broni, możemy też zrobić yy, kolejny blok. Mamy idealnie dziewięć sztabek i z tych dziewięciu sztabek gówna możemy zrobić super shit. Jest to po prostu super gówno. Coś w stylu y, diamentu, nie wiem. Ale to super gówno ma super właściwości. Y, ma właściwości na przykład takie, że y, nie działa na niego T N T. Żeby wam to udowodnić, y, z nagle magicznym znowu trafem <laughs> pojawi się T N T i jeszcze więcej tego bloku. Wiedziałem, że zadziała, zawsze działa. I teraz tak, postawimy sobie na przykład e, jakoś tak. Tu postawimy e, i tu postawimy. No i teraz odpalimy to wszystko czerwoną pochodnią. Tylko będziemy musieli to jakoś... E, może pod postawimy po prostu. No i teraz spójrzcie, spójrzcie, co się stanie z blokiem yy, super gównem. Nic się nie stało. Jest po prostu super. Tak, jest po prostu super, a piasek po prostu się zniszczył. Więc shit block, super shit block możemy użyć także na przykład do ochrony ym, pewnych obiektów. Poza tym, ze, że ze sztabek y, gówna możemy zrobić ten shit block, możemy jeszcze zrobić uzbrojenie. Mamy tutaj, ym, mamy tutaj wszystkie opcje, tak jak w przypadku y, tutaj tych narzędzi y, i broni. Ym, tylko że znowu nam brakuje. A nie, nie brakuje, musiałem się przeoczyć. Y, czyli nic nam nie brakuje i możemy teraz z tych sztabek zrobić y, uzbrojenie, gówniane uzbrojenie. Tutaj mieliśmy gówniane narzędzia, gównianą łopatę, a teraz robimy gówniane spodnie, na przykład y, gówniane buty. No i co tam mamy jeszcze? Na przykład y, gównianą zbroję. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o y, gównianym hełmie. O niczym nie zapomniałem, czyli teraz możemy nasze gówniane przedmioty założyć. No i jesteśmy cali gówniani jeszcze, y, miecz w rękę i jesteśmy po prostu y, strachem na ziemi. Poza silnym, silnymi właściwościami samego miecza jeszcze zapach zabija już potwory i inne obiekty z daleka. Zobaczymy teraz yy, może jakie to ma właściwości. O, jak widzimy, krówka padła już po pierwszym uderzeniu. Teraz wypowiem czar, yy, który z reguły powoduje, że robi się ciemno i sprawdzimy właściwości tejże zbroi. No i ten czar to Bagim Baram Barimba Boom. Ok, jak widzimy, czar działa bezproblemowo. I teraz trochę ciemno jest, więc jeszcze czarna jasność. Pram, baram, bim, pam i jup. Dobra, czarna jasność zadziałał. Jak widzimy, mamy tu zach zachwiania w ogóle galaktyki, bo tyle czarów wypowiadam.
Em, no ale czar mamy, więc teraz idziemy w poszukiwaniu. No i jak widzimy, zachwa-, zachwiania dalej, uj, zachwiania są ogromne, więc musimy przerwać. No okej, bogowie widzę już, ym, już przyjęli moje przeprosiny i wszystko działa. Teraz idziemy w poszukiwaniu, w poszukiwaniu jakichś przeciwników. Yy, świnka to nie przeciwnik, krówka też nie. Patataj, patataj. Ym, hmm, hmm, hmm. O. Wiecie co? Zrobimy po prostu masakrę średniowiecza. Tutaj podejdziemy. O. Dziw, o dziwo nie straciliśmy ani jednego punktu. Powinniśmy sprawdzić to jeszcze raz, bo sam to po raz pierwszy widzę. Idziemy szukać dalej. Może to jest jakaś niezniszczalna zbroja? Hmm. O. Patrzcie, jaki malutki. Patrzcie, nawet nie wie gdzie iść. Teraz straciliśmy życie, ale zbroi dalej nie straciliśmy. Po-, chyba musimy podejść jednak do jakiegoś potwora, który uderza nas po prostu. Na przykład, na przykład pająka. Hmm. Też taki głupi jesteś jak creeper. Też nic nie umiesz. To ci pomożemy trochę. No. Myślę, że chroni. Jesteśmy na poziomie hard obecnie, więc, więc zbroja, zbroja chroni całkiem nieźle. A tu mamy, wiecie co zrobimy? O, chciałem, chciałem zrobić, żeby creeper zabił tego pająka. Ym, I co jeszcze? Mamy gówniany, gównianą zbroję, gówniane... Myślę, że to wszystko. To by był ten gówniany mod. Jeżeli chodzi o instalację, to wymaga on y, posiadania mod loadera. Y, o, oba pliki załączę, w, załączę tutaj w opisie tego filmu, y, więc możecie sobie go teraz ściągnąć. Instalacja jest prosta, wystarczy, że wrzucicie, wrzucicie te wszystkie pliki, które ściągniecie do, do pliku minecraft kropka jar, który znajduje się, który znajduje się w folderze bin, który natomiast znajduje się w folderze kropka minecraft. Ale myślę, że jak oglądaliście inne filmy z, z mojej serii, gdzie instalowałem mody, to powinniście to wszystko yy, zrobić. No i nie zapomnijcie usunąć folderu metainf, bo on, jak wiecie, powoduje to, że, to, że pojawia się black screen. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że moja mała prezentacja tej modyfikacji Wam się spodobała. Jeżeli Wam się spodobała, nie zapomnijcie pozytywnie ocenić filmu, dać łapkę w górę. Ym, możecie też go dodać do ulubionych, napisać komentarz. Jeżeli bym czegoś zapomniał, jeżeli co, coś więcej wiecie o tej modyfikacji, to możecie to oczywiście też napisać, potem łapkować i tak dalej. Ym, No i komentujcie cały filmik, piszcie co chcecie. <laughs> Jeżeli nie jesteś jeszcze widzem, a chcesz dostawać filmy, informacje, kiedy przesyłam i tak dalej, to po prostu subskrybuj kanał. Możesz to zrobić, klikając na przycisk subskrybuj nad filmem. Więc to by było na tyle. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i obejrzenie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Życzę miłej zabawy z tym gównianym modem. Mam na imię Patryk i pozdrawiam.